Dzień dobry, dzień dobry. Zadajmy sobie teraz takie pytanie. Kiedy dwa wektory będą równe? No bo jeżeli mamy wektory, to fajnie byłoby, gdybyśmy umieli w jakiś sposób przyrównywać, porównywać może do siebie. I zadajmy sobie pytanie, kiedy dwa wektory, kiedy o dwóch wektorach powiemy, że będą one sobie równe. No właśnie. I teraz możemy na nie popatrzeć na dwa sposoby oczywiście. Jak na wektor w taki sposób syntetyczny, czyli geometryczny, czyli wektor, który ma zwrot, kierunek e, oraz długość, oraz wektor w układzie, w układzie współrzędnym, czyli w ujęciu takim analitycznym. Zobaczcie, dwa wektory będą równe, no to tak chyba możemy intuicyjnie troszeczkę sobie to wy, wy, wyobrazić. To będą, no każdy, w wektorze swobodnym wszystkie wektory będą sobie równe. Czyli dwa wektory będą równe, jeżeli będą miały ten sam kierunek, ten sam zwrot oraz tą samą długość. Czyli generalnie wszystkie, poza punktem przyłożenia, własności takie przyporządkowane każdemu wektorowi będą takie same. Oczywiście wektory zerowe także będą równe. Jeżeli mówimy tu o wektorach w takich układzie współrzędnych, czyli mamy jakiś wektor U o współrzędnych A B oraz wektor V o współrzędnych na przykład C D, to kiedy one będą równe? No żeby miały one taki sam kierunek, zwrot oraz długość, no to co będzie potrzebne? No będą musiały mieć takie same współrzędne, czyli one będą równe, czyli powiemy, że wektor U jest równy wektorowi V, tylko wtedy, jeżeli będą miały takie same współrzędne, czyli pierwsze współrzędne będą takie same, czyli A będzie równe C, oraz drugie współrzędne także będą takie same, czyli B będzie, będzie równe D. Czyli dwa wektory będą, będą równe, jeżeli mają, jeżeli, jeżeli są jakby takie same, poza punktem przyłożenia mają taki sam kierunek, zwrot oraz długość, a w ujęciu analitycznym, jeżeli mają takie same współrzędne, czyli pierwsza współrzędna oraz druga współrzędna są dokładnie takie same. Dzięki, popatrzcie, no i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!